Nieodłącznym elementem zakładania nowego konta jest popełnianie wielu błędów w trakcie rozwoju tego konta, progresowania, dobierania drużyny, itemów i tak dalej. I dzisiaj chciałbym pogadać troszkę na temat właśnie błędów, jakie najczęściej ludzie popełniają w momencie, kiedy mm, zakładają nowe konto. Bo te błędy bardzo często spowalniają mega gigantyczny progres i sprawiają, że gorzej ci idzie i że wolniej ci idzie i mniej zdobywasz, mniej wygrywasz i gorzej ci się gra. Więc warto się nad takimi błędami podstawowymi zastanowić i po prostu ich nie popełniać. Jeżeli chodzi o błąd numer jeden, to zdecydowanie bym tutaj wskazał złe wydawanie gemów. Ludzie jak widzą walutę premium w grze, to wydają ją jak najszybciej. Bardzo często kupują jakieś pierdoły tutaj, e, które są całkowicie zbędne, ale bo, które się nie opłacają. Mówiąc, są zbędne, które mówiąc nie opłacają się. Przykładowo kupowanie srebra, za tysiąc czterysta gemów możesz kupić cztery miliony srebra. Natomiast za tysiąc czterysta gemów możesz kupić masę energii i iść sobie w późniejszym etapie, raczej nie na początku, na pająka, następnie wyfarmić na pająku ringi, amulety i banery i to sprzedać. I prawdopodobnie, jeżeli wydasz tysiąc czterysta gemów i dostaniesz cztery miliony srebra, to jak zrobisz to w ten sposób, to dostaniesz tego srebra jakieś cztery razy więcej, czyli szesnaście milionów. Bo te itemy są w cholerę warte i to się po prostu o wiele bardziej opłaca. Już nie mówię o tym, że tutaj możesz shardy dropnąć, które są też bardzo wartościowe. I to jest błąd numer jeden. Błędem numer dwa jest złe zarządzanie energią, e, czy też staminą, być może powinienem powiedzieć, bo to chyba jest stamina, chociaż nie jestem pewien. No energia, stamina, whatever. Chodzi o to, że szczególnie na początku ludzie odbierają od razu wszystko. Tutaj odbierają sobie to, tutaj z questów odbierają to, z challenge odbierają e, takie challenge. Tutaj z tego odbierają te sto energii, które tutaj jest. Tutaj tak samo jest sto energii. Z tego odbierają również energię. I to wszystko leży na koncie i ciężko jest to wydać, dlatego że na początku mamy ograniczone możliwości wydawania energii i ciężko będzie ci wydać na starcie. No jak, jakbym teraz wszystko poodbierał, to pewnie miałbym tej energii ze dwa trzy tysiące. E, I ciężko to będzie po prostu wydać, a przez to energia się w ogóle nie odnawia. Bo jeżeli masz ponad swoje maksimum, maksimum to jest siedemdziesiąt dziewięć, i jeżeli masz siedemdziesiąt dziewięć plus, to energia stoi w miejscu. A jeżeli zejdziesz na przykład do tam, nie wiem, dziesięciu, to ona się co trzy minuty zacznie odnawiać. Więc warto jest patrzeć na to i na początku nie odbierać tego wszystkiego i nie gromadzić tego. Staraj się wydać jak najwięcej energii, nawet jeżeli miałbyś siedzieć, miałabyś siedzieć i klikać jeden stage gdziekolwiek, to warto jest to wyklikać, żeby ta energia zaczęła się odnawiać. Oczywiście jeżeli masz czas, no bo ja przykładowo w tym momencie nie mam takiej możliwości, ale gdybym miał, no to przykładowo bym sobie tutaj siedział i w kółko farmiłbym na przykład doświadczenie, czy poszedłbym dalej ze stage'ami, w zależności od tego, co tam ten.
Więc to też jest istotne. I istotne jest też to, żeby nie odbierać przykładowo tych flaszek z maila zbyt szybko. Jeżeli masz na mailu te flaszki i one mają tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć dni, albo dwadzieścia, albo dziesięć dni, to poczekaj, bo e, po pierwsze możesz to wykorzystać do jakiegoś turnieju albo do jakiegoś eventu, żeby na przykład jak masz tur, jak masz event Dungeon Divers Event, e, który polega na zdobywaniu akcesoriów i ten, to żeby iść, żeby za, yy, jak najwięcej tego zdobyć, gromadzisz sobie tą energię na skrzynce i w momencie, kiedy jest ten event, wykorzystujesz wszystko, żeby jak najwięcej punktów nafarmić i jak najlepsze nagrody zgarnąć. Więc to też jest istotną rzeczą. Kolejny błąd, znaczy może nie do końca błąd, no ale taki brak wiedzy, to jest to, że ludzie nie wykorzystują promo linków od youtuberów, bo youtuberzy mają promo linki, jeden znajdziesz w opisie tego filmu. Jak sobie założysz nowe konto z tego linka, to mm, od razu dostajesz
Tym legendarną Narmę na sam początek, na dwudziestym piątym levelu konta Taogara, na czterdziestym piątym Uugo, a na pięćdziesiątym epickiego Mauzoleum Mage'a. Jedyne, co wystarczy zrobić, żeby ich czterech dostać całkowicie za friko, jest zarejestrować nowe konto z linku w opisie tego filmu. Ale uwaga, żeby to zadziałało, musisz się wylogować z Plarium Play, usunąć wszystkie konta, które masz tam dodane i dopiero po tym kliknąć w ten link, bo inaczej gra nie potraktuje cię jako nowego gracza i tych czempionów nie dostaniesz. A są oni totalnymi kozakami, którzy ułatwią ci progres praktycznie w każdym trybie. Więc nie czekaj i klikaj link w opisie, a teraz lecimy z dalszą częścią.
Kolejnym dosyć podobnym błędem jest niewykorzystywanie promokodów. Są specjalne promokody, akurat tutaj już jest wykorzystany na, w tej dobie, muszę poczekać dwadzieścia cztery godziny, i nie odbieranie nagród. Przykładowo, jeżeli wpiszesz sobie tam Desert Queen, to możesz odebrać Tucha Naraka, czyli bardzo fajnego supporcika, bardzo mocnego supporcika, który pomaga bardzo w walce z bossami. Całkowicie za friko. To co prawda jest oferta tylko dla nowych kont, które mają mniej niż czterdzieści osiem godzin, ale jeżeli zaczynasz, no to może to właśnie ty, a jeżeli zacząłeś i twoje konto ma na przykład tydzień, to może warto jednak założyć nowe i odebrać takiego ziomka, czy w sumie ziomalkę. A jeżeli nie ją, to masz jeszcze do wyboru Sun Wukonga, Alice, albo w tym momencie Ruarka, czy jakoś tak on się nazywa. Też bardzo fajne legendy i to wszystko można e, zdobyć, wpisując te promokody. Są też promokody w opisie tego filmu, które tutaj też można wpisać i dostać tam srebro, jakąś energię, jakieś odnowienia energii i tym podobne rzeczy i też warto na pewno jest to zrobić. Kolejnym błędem natomiast jest mm, zbyt szybkie otwieranie shardów. Ogólnie nie chcesz tych shardów otwierać, jak je tylko dostaniesz. Mystery shardy możesz otwierać kiedy ci wygodnie, możesz sobie kliknąć w tym momencie, otworzyć, nie ma w tym nic złego, czy nic turbo złego, tam powiedzmy są jakieś minusy tego, ale nie ma, nie ma jakichś dużych minusów. Ale jeżeli chodzi o Ancient Shardy, czy tam inne, to warto jest poczekać na jakieś wydarzenie. Czasem masz wydarzenia, że na przykład Ancient Shardy mają podwójną szansę na epika, czyli szesnaście procent zamiast ośmiu procent i podwójną szansę na legendę, czyli jeden procent zamiast połowy procenta i wtedy tutaj masz osiemdziesiąt trzy bodajże na rara. I w momencie, kiedy masz takie zwiększone szanse, no po prostu dostajesz więcej epików i więcej legend, no to jest proste. Tak samo Sakredy, w tym momencie Sakred ma u mnie tutaj na koncie, nie wiem, co to jest za event, tak szczerze powiedziawszy. Ale jest dwa razy większa szansa na mm, legendarnego czempiona. E, no, jest nawet podpisany w sumie, przez osiemnaście godzin mamy dwa razy większą szansę na legendarnego czempiona. I otwarcie teraz Sacred Shardów e, sprawia, że masz dwanaście procent, a nie sześć procent na legendę, więc też warto jest e, poczekać na taki evencik i wtedy otwierać te shardy, a nie po prostu je otwierać, kiedy ci wypadną. Prawdopodobnie nie masz takiej sytuacji, że masz już wszystkich czempionów wymaksowanych, ubranych i potrzebujesz kolejnego, więc warto się z tym wstrzymać. A nawet jeżeli masz taką sytuację, to też nie warto tego mm, robić tak po prostu. No. Lepiej jest wstrzymać się na chwilę. A jeżeli chodzi o wstrzymywanie się, to tak samo jest z innymi zasobami. Mamy w tej grze naście zasobów. Mamy gemy, mamy silvera, mamy energię, mamy czempionów, mamy do tych czempionów e, te wszystkie e, napitki, nie wiem jak to nazwać. Mamy różnego rodzaju tomy, mamy ascendację, e, mamy podnoszenie rangi. Do tego wszystkiego są różnego rodzaju eventy. Czyli możesz mieć na przykład jakiś turniej z levelowaniem czempionów, albo event z mm, levelowaniem czempionów, rank upowaniem, ascendowaniem. I bardzo dobrą taktyką jest gromadzić te zasoby i wydawać je w momencie, kiedy jest jakieś takie wydarzenie. No tutaj mogę jako przykład podać na przykład Dungeon Divers Event. Więc jeżeli chciałbyś farmić, masz zamiar farmić, czy to smok, a czy ogólnie dungeony, te, które tutaj mamy. Sobie wejdziemy tutaj, to mamy różnego rodzaju dungeony, z których lecą różnego rodzaju nagrody. Jeżeli chcesz te dungeony farmić, żeby na przykład z smoka wydropić jakiś tam set lifesteal, czy speed, czy accuracy, czy salt ward, to warto jest wstrzymać się z tym na takie wydarzenie, bo wtedy nie dość, że farmisz to tak, jakbyś farmił normalnie, to jeszcze dodatkowo masz szansę zgarnąć dodatkowe nagrody. Zobacz, ja tutaj to konto ma dosłownie z pięć godzin, mam już tysiąc punktów, mm, a mam jeszcze dwa i pół, znaczy półtorej tysiąca do, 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 do zdobycia i mogę sobie takie nagrody zdobyć i przyspieszyć tak naprawdę progres swojego konta. Tak samo w przypadku turniejów. Turnieje są ciekawsze, bo w turniejach mamy gwarantowane nagrody w zależności od ilości punktów, tak jak tutaj po prawej, i mamy też dodatkowe nagrody tutaj w zależności od tego, ile tych punktów zdobędziemy. I tutaj za pierwsze trzy miejsca są bardzo fajne nagrody, więc warto to wszystko skumulować, żeby w momencie takiego turnieju jakby zdobyć tego więcej. Jeżeli chodzi o to, jakie są turnieje, to na początku nie ma co się tym jakoś super przejmować i tak nie masz na starcie nie wiadomo jakich szans na jakieś tam nie wiadomo jakie cuda. Natomiast, yy, natomiast z biegiem czasu te szanse będą rosły i będziesz sam wiedział, będziesz sama wiedziała, jakie turnieje i eventy występują i będziesz wiedział, co trzymać mm, na to, na, na, na który z tych, na, na co się opłaca trzymać zasoby. I wtedy możesz te zasoby po prostu wykorzystać, tak? Na starcie nie jest to super istotne, no taki błąd dla takich średnio zaawansowanych graczy, ale później może to być o wiele bardziej istotne. Kolejnym błędem, o którym też myślę, że trzeba powiedzieć, jest w ogóle nie myślenie o misjach, czy o daily questach, weekly questach, monthly questach, czy o wyzwaniach. Tutaj też mamy masę nagród do odebrania i też warto jest to wszystko zrobić. No a jeżeli chodzi o początkujących graczy, to nie patrzenie na to. To jest tak naprawdę ścieżka, która prowadzi cię na starcie do tego, żeby Kael był ubrany w stu procentach i tam na levelu szóstym, na levelu sześćdziesiątym z rangą szóstą, szóstym levelem Ascen-, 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 Ascension. A to sprawia, że możesz przez kampanię przelecieć całą tak naprawdę tylko i wyłącznie dzięki K L-owi. I warto jest sobie też mm, na to zwrócić uwagę, szczególnie właśnie jeżeli jesteś początkującym graczem. Kolejnym potencjalnym błędem jest zapominanie o markecie albo przesadnym, no, market ogólnie. Bo niektórzy tutaj albo odblokowują to wszystko jak najszybciej, to się nie opłaca, e, albo w ogóle na ten market nie patrzą, to też się nie opłaca. Przede wszystkim mamy daily questa, żeby coś kupić na markecie. Najlepiej kupować te mystery shardy. Poza tym na markecie w ciągu miesiąca pięć razy pojawiają się Ancient Shardy, czyli te mm, niebieskie, za dwieście tysięcy srebra i warto je sobie kupować, żeby je zdobyć, bo one są istotnym elementem progresji twojego konta. E, Poza tym dopiero w momencie, kiedy ten Ancient Shard się pojawi gdzieś tutaj, warto jest to odblokowywać. Wcześniej nie ma to większego sensu. I też nie do końca warto jest kupować itemy, które się tutaj pojawiają, szczególnie na początku. pięć milionów srebra na starcie to jest dosyć dużo i nie sugeruję wydawać na jeden item pięć milionów srebra, szczególnie jeżeli się na tych itemach nie znamy. Później, kiedy tego srebra masz więcej, czyli w late game'ie, już bardziej jest to sensowne, ale na starcie nie do końca. I też warto jest pamiętać o tym, że mamy inne sklepy. Mamy Clan Shop, mamy Token Tradera, mamy Bazar, mamy Altar of Souls i tam są całkowicie inne jakby waluty, nagrody i też warto jest na to patrzeć. Kolejną rzeczą, którą uważam za też całkiem spory błąd, jest inwestowanie w wielu czempionów. Ta gra nie polega na tym, żeby zbudować sobie tutaj pięćdziesięciu siedmiu różnych czempionów, a przynajmniej nie na początku, później być może tak. Ta gra na początku polega na tym, żeby zbudować jednego czempiona, później zbudować drugiego czempiona, później zbudować trzeciego czempiona. Nie chcesz, e, nie chcesz jakby rozwijać pięciu czempionów naraz. Chcesz się skupić na jednym. Kael rozwinięty na maksa, upgrade'nięte skille, Ascent na sześć gwiazdek, sześć gwiazdek, sześćdziesiąty level, będzie o wiele lepszy niż trzech czempionów przykładowo na pięćdziesiątym levelu. Tych trzech czempionów trzeba wziąć pod uwagę, nie rozwiniesz w pełni, prawdopodobnie, tak mi się wydaje, tak szybko jak jednego K L-a, więc to też jest warte uwagi, że raczej fokusujesz się na jednym czempionie, jego rozwijasz i dopiero rozwijasz następnego. Nawet jeżeli nie masz czempionów, to to będzie bardziej sensowne. I tutaj też kolejnym błędem dużym jest wydawanie książek, przykładowo tych epickich czy tych legendarnych, na rzadkich bohaterów. Legendarny tom wydajesz na legendarnych bohaterów, epicki na epickich, rzadki na rzadkich. Nie wydajesz na K L-a przykładowo tych książek, bo to jest bez sensu i tak naprawdę tylko stracisz. Dostaniesz w odpowiednim momencie te książki, znaczy dostaniesz te książki, i znaczy te yy, rarowe, yy, wystarczająco będziesz ich mieć. Nie ma sensu wydawać epickich, które są o wiele rzadsze. Tak samo jak nie ma sensu na epika wydawać legendarnych ksiąg, czy mi-, mitycznych na jakichkolwiek innych bohaterów. No i też sporym błędem, przed którym ciężko jest się oprzeć, jest, są itemy. Levelowanie itemów na szesnasty poziom na początku jest bez sensu. Ja to tutaj robię ze względu na misję. Natomiast w momencie, kiedy zaczynasz, w momencie, kiedy jeszcze nie wiesz, jakie te, jakie itemy są dobre, jakie sety są dobre i tak dalej, nie leveluj tych itemów bez sensu na szesnasty level. Na dwunasty ok. Na ósmy bez najmniejszego problemu możesz wszystkie wylevelować, jakie masz itemy. Ale na szesnasty wstrzymaj się i zrobisz to dopiero później. I też kolejnym błędem potencjalnym jest to, że dużo osób na początku patrzy z perspektywy setów, że myślą, że założenie setów jest istotniejsze od statystyk. W niektórych przypadkach, na przykład na K L-u, założenie lifesteala jest istotne, założenie tego atak setu też jest istotne. Ale w przypadku takich bohaterów jak ona, lepiej jest jej założyć dobre itemy z dobrymi statystykami, które podbiją jej wartość, niż inwestować w sety. Bo co z tego, że ty masz plus piętnaście przykładowo procent do zdrowia, jak to ci niewiele daje. O wiele więcej ci da defensywa na niej, speed czy jakieś inne statystyki z itemów, a nie to. Więc też warto jest o tym pamiętać i nauczyć się, jak, jak dobierać itemy. Na kanale jest o tym film, więc odsyłam do tego filmu. W tej serii nie będę tego uczył, bo to trochę byłoby bez sensu. Natomiast jest osobny film.